Siemanko moi drodzy, Szymon Norek, słuchajcie, ostatnio mnie nie było, ale jestem dzisiaj i pogadamy sobie o meczach następnej kolejki Ekstraklasy. I powiemy również o tym, co się wydarzyło w ostatniej kolejce, a działo się naprawdę dużo. Nie mówiąc już o meczu Wisły Płock z Pogonią, gdzie Wisła Płock wygrywa 2-0, a ostatecznie przegrywa to 3-2. Także Pogoń tutaj pokazała charakter. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jeśli chodzi o mecz kolejki, moim zdaniem ciekawie było w meczu Śląsk-Lechia. Również tam było 2-0 na początku dla Lechii Gdańsk, a potem Śląsk się podniósł i wyrównał to spotkanie i zakończył się mecz wynikiem 2-2. Co nas czeka w tej kolejce? To może powiemy pierw, co nas czeka w tej kolejce i typy, a potem pogadamy o tamtej kolejce. Dzisiaj nas czekają dwa mecze. O 18:00 Górnik Zabrze podejmie Arkę Gdynia. Górnik, który pokazał się z dobrej strony w Kielcach, natomiast zremisował to spotkanie. Moim zdaniem lekko mogli wygrać i powinni nawet wygrać z Koroną Kielce. Korona, która jest po prostu słaba, tak? No zobaczymy, jak będzie, bo do Kielc przyszedł Petteri Forsell. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czas pokaże. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, moim zdaniem Arka to wygra. Wydaje mi się, że będzie tak samo jak w Kielcach, że Górnik będzie grał, a to Arka będzie strzelać bramkę. I moim zdaniem Arka wygra tą jedną bramką i stawiam tutaj wynik 2-1. Oczywiście dla Arki Gdynia. Jeśli chodzi o drugi mecz, może być dosyć ciekawie, bo Lechia podejmie Piasta Gliwice. Piast Gliwice jakby nie było mistrz Polski. Mistrz Polski przyjeżdża do Gdańska na pewno po 3 punkty. I moim zdaniem te 3 punkty skompletuje, choć nie będzie łatwo. Stawiam tutaj wynik 3-2 dla Piasta Gliwice, ponieważ Lechia na pewno coś strzeli, na pewno, a Piast na pewno coś straci z tyłu, także moim zdaniem 3-2 dla Piasta Gliwice.
Piast, który 2-0 wygrał z Zagłębiem Lubin ostatnio. Bardzo dobrze grał w piłkę. Natomiast jeśli chodzi o jakiś tam poziom spotkania, to nie było. Zagłębie nie podniosło wysoko poprzeczki, tak? Mecz był taki se, ale Piast wygrał. Jeśli chodzi o natomiast Lechia, no to już mówiłem, tak, że ze Śląskiem wygrywali już 2-0 i zremisowali 2-2. Paixão dwie bramki. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Może powiększę swój dorobek. Jeśli chodzi o jutrzejsze mecze, jest ich 3. Będzie ich 3. Przepraszam, sorry, ale mi się pomyliło. Po prostu będą 3 mecze, o tak powiem. Sorry za moją pomyłkę. O 15 ŁKS Łódź podejmie Wisłę Płock. Wisła Płock, tak jak mówiłem, no po porażce z Pogonią na pewno się nie podniesie i ŁKS to wygra. ŁKS to wygra wynikiem, dajmy 1-0. ŁKS, który pojechał do Warszawy. No i na początku było dla ŁKS-iaków bardzo dobrze, bo prowadzili 1-0, ostatecznie przegrali. Ostatecznie przegrali. Legia się podniosła i niestety nic nie wywozi ŁKS z terenu warszawskiej Legii. Jeśli chodzi natomiast o drugi mecz sobotni, jest to Pogoń Szczecin kontra Śląsk Wrocław. Czyli dwie drużyny, które pokazały się z dobrej strony w ostatniej kolejce. Moim zdaniem również będzie tutaj remis. Stawiam 1-1. I ostatni już mecz sobotni. Raków kontra Legia. Raków, który przyjechał do Poznania. Na początku pokazał się z dobrej strony. Potem Lech przejął ten mecz i po prostu wygrał. Bramka Modera fantastyczna. Jeśli chodzi o wynik, Lech wygrał 3-0. Bramka z karnego Krystiana Gytkjaera. Na 2-0 podwyższył Tymoteusz Puchacz. I tak to się skończyło. No i trzecia bramka, wiadomo, Jakub Moder, jak już mówiłem. Fantastyczna bramka. Stadion Świata. O Legii już mówiłem, także przejdźmy do meczy niedzielnych. A w niedzielę również będzie ciekawie, bo i mecz przyjaźni, ale to za chwilę dojdziemy do tego. Pierw o 12:30 Jagiellonia Białystok podejmie Koronę Kielce. Jagiellonia Białystok, która po prostu przegrała z Kretesem w Krakowie.
która nie pokazała się z dobrej strony. Bramkarz Nowy Jagiellonii pokazał się z fatalnej strony, wpuścił takie tak zwane szmaty, tak? Po prostu nie ogarnął tego meczu. No i Wisła to wygrała 3-0. Także no tyle. Jeśli natomiast chodzi o Koronę, Jagiellonia podejmie Koronę o 12:30, no to Korona, jak mówiłem, no przegrała, no przepraszam, nie przegrała, tylko zremisowała ten mecz, ale powinna przegrać, tak? Bo tam bramkarz Korony ratował im sytuację i również obrona Korony wybijała piłkę z linii bramkowej. Kolejny mecz, musimy szybko, bo za bardzo nie mam czasu dzisiaj. Zagłębie Lubin podejmie Wisłę Kraków. Zagłębie kontra Wisła Kraków. Zagłębie, które, mówię, nie zagrało dobrze w Gliwicach. No moim zdaniem Wisła to wygra 2-1. I ostatni mecz. Moim zdaniem kolejki Cracovia podejmie Lech Poznań. Mecz przyjaźni, na pewno tylko na trybunach, na boisku walka. Moim zdaniem stawiam tutaj na Lecha, ale nie do jednej bramki. Moim zdaniem 3-1 dla Lecha Poznań. Moi drodzy, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę. Zostawcie suba, jeśli ktoś nie zostawił. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Trzymajcie się serdecznie. Miłego weekendu Wam życzę. Jak najwięcej bramek, jak najwięcej emocji w tej kolejce. I do zobaczenia, tak? Widzimy się w poniedziałek, gdzie podsumuję mecze kolejki. Trzymajcie się. Nara.